Obecne czasy pełne są pochwał i doceniania postaw samodoskonalających. Ktoś, kto nie uczy się cały dzień i nie pracuje mocno, by kiedyś nie musieć pracować, jest życiowym nieudacznikiem. Musisz cały czas chodzić na jakieś kursy, znać kilka języków, czytać poradniki motywujące w oryginale i używać planera, by zwiększyć swoją produktywność z kwadransa na kwadrans. Będąc ostatnio w księgarni, postanowiłam dołączyć do grona aspirujących. Na półce z poradnikami o samoświadomości i produktywności wybrałam pozycję Fenomen poranka, gorąco polecaną przez większość instagramerek. Zaciekawił mnie też tytuł, bo większość poranków przesypiam, chciałam więc zobaczyć, co mnie omija. Przekartkowałam ją dość dokładnie i mogę ją streścić dwoma słowami. Totalne brednie. Oczywiście wierzę, że aby móc sprzedać miliony książek, autor przeszedł prawdziwą metamorfozę i nauczył się wstawać o 5:30 z uśmiechem na ustach i nie dość, że schudł, to jeszcze zarobił miliony i pokonał wszystkie życiowe przeszkody. Podobnie zapewne zmienił życie setkom ludzi, którzy podążyli jego drogą do doskonałości i pełnego szczęścia. Problem jest jednak taki, iż są różne definicje doskonałości i szczęścia. Dla jednej jest to pogoń za dostatnim życiem, a dla mnie jest to docenianie tego, co już mam. Zamiast zrywać się rano i poznawać fenomen poranka, wolę pospać dłużej i regularnie doceniać fenomen wieczoru. Zastanawia mnie, dlaczego nikt nie pisze takich poradników. Przyznaję, że moim marzeniem jest jeszcze przed pracą zrobić jogę, kilka ćwiczeń z oddychania, pójść na bazar i rower, ale budzę się za późno, by wstać rano. Jestem zodiakalną sową i praca od 8:00 to dla mnie kara i żadna książka tego nie zmieni. Poranek zawsze mnie stresuje, jak będzie w pracy, czy znowu się spóźnię, czy mnie nic złego nie spotka, czy na pewno trzeba wychodzić z domu i czy wyłączyłam żelazko. Wieczór nie ma takich dylematów. Już wszystko, co potencjalnie złe mogło się przydarzyć, minęło. Znowu mam swoją bezpieczną przystań i mogę rozwijać się twórczo, pić alkohol, tańczyć na bosaka, czytać, słuchać jazzu i żyć. Telefon nie dzwoni, jest cicho i spokojnie. Medytacja i wieczorna joga powodują, że słyszę swoje myśli. To jest właśnie ten fenomen wieczoru, że mogę wszystko w moim tempie, a nie muszę nic.